Co to jest WooCommerce? Dzisiaj o tym Tobie powiem i jeżeli chcesz zarabiać online, sprzedając swoją wiedzę, kursy, poradniki, e-booki, książki, to to jest informacja dla Ciebie. WooCommerce jest to wtyczka do WordPressa. Co to jest WordPress? Odsyłam do innego mojego filmu. Natomiast musisz wiedzieć, że WordPress jest najpopularniejszą na świecie i najbardziej wydajną metodą tworzenia stron i sklepów internetowych. A dzięki połączeniu WordPress i WooCommerce zyskasz własny sklep online. Popularność sklepów internetowych opartych o WooCommerce spowodowana jest tym, że tam się bardzo łatwo sprzedaje produkty. Łatwo się zarządza tym sklepem i jest wiele możliwości modyfikacji i rozwoju, dostosowania do swoich potrzeb. Główną zaletą tworzenia sklepu internetowego na WordPress plus WooCommerce jest jego prostota i intuicyjność. Nawet nowi użytkownicy, którzy dopiero poznają to narzędzie, szybko opanują podstawy obsługi sklepu internetowego opartego właśnie o WooCommerce. Dlatego też ja wszystkie strony internetowe moich klientów opieram właśnie na tej platformie i moi klienci głównie sprzedają właśnie produkty cyfrowe i tutaj właśnie jest zainstalowany WooCommerce. Dzięki WooCommerce jesteś w stanie samodzielnie edytować produkty, które dodajesz, dodawać nowe produkty, zmieniać treść tego produktu, opisu, ceny, zarządzać zamówieniami Twoich klientów i ogólnie całym Twoim sklepem internetowym. Obsługa jest dla osób początkujących bardzo prosta. W sklepie opartym o WooCommerce możesz sprzedawać produkty fizyczne i wirtualne, cyfrowe, takie właśnie wiedzowe. Ale jest tutaj mnóstwo różnych jeszcze zastosowań. Możesz na przykład zrobić z WordPressa, z WooCommerce platformę dropshippingową, marketplace. I właściwie nie ma tutaj żadnych ograniczeń. Możesz sprzedawać co tylko chcesz i tak jak chcesz. Możesz dostosować to całkowicie do siebie i swoich potrzeb. Na moim kanale wspieram osoby, które budują swój biznes online w oparciu o sprzedaż swojej wiedzy online, więc WooCommerce jest niezbędny do tego właśnie, aby sprzedawać swoje kursy, e-booki, poradniki, konsultacje, mentoring, usługi, książki drukowane, jakieś notesy drukowane, planery, wszystko, co łączy się z zarabianiem na wiedzy w oparciu o własną markę osobistą. Ile zatem kosztuje to rozwiązanie? No i tu jest niespodzianka, ponieważ to rozwiązanie jest bezpłatne. Natomiast są różnego rodzaju dodatki do WooCommerce i im bardziej specjalistyczny sklep chcesz sobie zrobić, tym bardziej będą takie dodatki wymagane. Czasem może nawet będzie musiał programista coś zrobić specjalnie do Twojego sklepu. Natomiast przy sprzedaży produktów cyfrowych wiedzowych, takich, które sprzedają moi klienci i ja sama, czyli wszelkiego rodzaju kursy, poradniki, szkolenia, mentoring, konsultacje, tutaj można to zrobić zupełnie bezpłatnie.
zupełnie samymi bezpłatnymi narzędziami. Zatem skoro to jest bezpłatne, to czy sam sobie możesz to uruchomić o tak już dzisiaj i zacząć tego używać? Wszystko zależy od tego, jaką posiadasz wiedzę. Czy już kiedyś to robiłeś, czy to jest coś nowego dla Ciebie. Obsługa sklepu na WooCommerce jest bardzo prosta, natomiast żeby uruchomić ten sklep na WooCommerce WordPress, trzeba mieć po prostu wiedzę, jak to zrobić. I może się tego nauczyć oczywiście każdy, ponieważ jest bardzo dużo różnego rodzaju tutoriali na YouTube, mnóstwo kursów online, które można sobie kupić, są za darmo i płatne. Jest dużo specjalistów, którzy Tobie pomagają. No i można też kupić po prostu gotowe instalacje od kogoś, kto Ci to po prostu zrobi. Więc wszystko zależy od tego, ile masz czasu na to. Czy nie zależy Tobie na czasie, żeby uruchomić ten sklep, na przykład dajesz sobie na to pół roku i możesz sobie siadać do tego na spokojnie, przerabiać jakiś kurs, testować i spokojnie sobie to uruchamiać. Czy jesteś w takim momencie, że nie chcesz w ogóle się tego uczyć technicznie, chcesz tylko się nauczyć obsługi tego sklepu, jak tam wstawiać produkty, ale już nie chcesz się uczyć tego, jak to w ogóle wszystko uruchamiać, instalować i wszystko podpinać specjalistycznie, technicznie. Więc jeżeli jesteś w tej drugiej grupie ludzi, którzy nie chcą się technicznie tego uczyć, no to najlepiej wtedy jest zwrócić się do specjalisty, który Tobie to po prostu uruchomi i da Ci oczywiście instrukcję, w jaki sposób po uruchomieniu Ty możesz sobie potem używać już tego sklepu, czyli wstawić sobie swoje kursy, swoje produkty do tego sklepu, obsługiwać zamówienia i tak dalej. Ja mam wszystkie tutaj te rozwiązania, ponieważ zarówno daję tutoriale na YouTubie, pokazuję różne rzeczy na YouTubie za darmo, jak robić w WooCommerce i jak stworzyć taką platformę do sprzedaży wiedzy, do sprzedaży produktów cyfrowych, jak i fizycznych, z wysyłką paczkomatem. Mam też kurs online o tym, jak taką platformę zainstalować, uruchomić, więc jeżeli jesteś tą osobą, która po prostu ma na to czas, chce się tego nauczyć, może chcesz też na tym zarabiać, żeby potem komuś innemu instalować takie platformy, to możesz przerobić taki kurs. Zapraszam Cię do mojego kursu, link pod wideo. Jestem też specjalistą i po prostu uruchamiam moim klientom, którzy nie chcą się tego uczyć, taką platformę. Mam właśnie taką gotową instalację, którą instaluję w jeden dzień moim klientom. Tam już jest wszystko dostosowane do sprzedaży wiedzy, produktów wirtualnych i cyfrowych. Jest tam platforma szkoleniowa, jest możliwość właśnie płatności automatycznych, no wszystko, co jest potrzebne, tak naprawdę wszystko to, czego ja używam w swoim biznesie online, bo właśnie mam dokładnie taki sam biznes, sprzedaję swoje usługi, sprzedaję swoje kursy, sprzedaję swoje konsultacje, mentoringi, więc dokładnie to samo narzędzie sama dla siebie stworzyłam i to samo narzędzie instaluję moim klientom. Dostosowuję też wygląd graficznie, więc zależy, w jakim jesteś miejscu i czego potrzebujesz. Czy chcesz sam sobie to uruchomić, Wtedy po prostu zachęcam Cię do zakupu kursu, najlepiej płatnego kursu, bo wtedy będziesz mieć wszystko poukładane, pokazane krok po kroku, dokładnie co i w jakiej kolejności trzeba zrobić, bo jeżeli będziesz się uczyć z tutoriali z YouTube'a, też się można tego nauczyć, no ale tutaj na tutorialach na YouTubie często nie jest to poukładane w taki dokładny sposób. Jeżeli nie masz czasu na szukanie takich informacji, no to najlepiej jest właśnie wtedy kupić kurs płatny, gdzie masz osobę też, która ten kurs zrobiła, możesz się jej zapytać o różne rzeczy, masz to wsparcie. Wiadomo, że pod filmem na YouTube też możesz zadać pytanie, natomiast nie masz tutaj takiej gwarancji w bezpłatnych materiałach, że ktoś Ci odpowie, że Ci odpowie szybko, może Ci odpowie za kilka tygodni dopiero, prawda? Więc trudniej jest uczyć się z materiałów bezpłatnych, aczkolwiek jest to jak najbardziej możliwe, więc wszystko zależy, ile masz na to czasu. Czy Ty możesz sobie na to pozwolić, żeby teraz po prostu sobie to studiować w formie bezpłatnej i uczyć się i składać te puzzle, jak to się wszystko robi? Czy wolisz, żeby był kurs za rączkę Cię poprowadzić i też chcesz robić to samodzielnie, ale z kursem i ze wsparciem osoby, która ten kurs zrobiła, żeby w razie czego się jej o coś zapytać? Czy w ogóle może nie masz ochoty się tego uczyć i wolisz, żeby ktoś Ci to po prostu uruchomił, a Ty jedynie zajmiesz się już później obsługą tego sklepu? Zapraszam Cię do mojej instrukcji, w której pokazuję od początku do końca, jak taką platformę szkoleniową sobie uruchomić. Te instrukcje są dostępne na YouTube w playliście, ale jeżeli chcesz właśnie mieć moje wsparcie, chcesz możliwość zapytać, też chcesz pokazać mi potem tą platformę, żebym mogła ją w jakiś sposób Tobie ocenić, zrobić audyt, to wtedy kupujesz płatną wersję tego kursu i możesz samodzielnie sobie taką platformę uruchomić. Jeżeli natomiast właśnie wolisz, żeby Tobie to zrobić, poniżej masz link do e-Business Pack, tam właśnie możesz zakupić taką gotową instalację i jutro już będziesz mieć ją gotową, maksymalnie w 3 dni robocze. Jeżeli masz jakieś pytania do tego, napisz w komentarzu. Jest to dla mnie cenna wskazówka, o czym nagrywać jeszcze filmy. A na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam.